Hejka! Właśnie otrzymaliśmy oficjalną animację zapowiadającą tegoroczne głosowanie na moby, a raczej zapowiedź ujawniania tych mobów. W tym roku trójka malutkich wersji deweloperów Minecrafta wyruszy w podróż statkiem, aby dotrzeć na Minecraft Live. Oczywiście po drodze spotkają trzy tajemnicze moby, na które w tym roku będziemy mogli oddać głos. Myślę, że jednego z mobów spotkają gdzieś na morzu, a pozostałe dwa na wyspach, przy których po drodze się zatrzymają. Jeśli tak by się miało stać, to ja osobiście liczę na fokę pływającą w morzach, sowę zasiedlającą ciemne lasy i małpkę, która fikałaby gdzieś po tropikalnych drzewach. A wy jakie moby chętnie byście tam ujrzeli? Dajcie znać w komentarzach. Dodam jeszcze, że płynący statek znajdujący się na animacji nie oznacza, że pływające statki trafią do gry. Co więcej, twórcy nawet napisali, że zbudowana z bloków łódź nie pływa w grze. Mam dla was jeszcze taki całkiem ciekawy element, mianowicie przetłumaczoną wraz z głosem na język polski całą animację. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i suba, aby nie pominąć żadnych informacji o nowych mobach i zapraszam na polską wersję animacji. Czy to na pewno najszybsza droga do Minecraft Live? Jestem pozytywnie nastawiony, to zdecydowanie droga na skróty. Może przeżyjemy przygodę i znajdziemy po drodze nowe moby. Ale mamy wiele do zrobienia przed Minecraft Live. Jak głosowania na moby. Dlatego wybieramy mój super tajny skrót. Dotrzemy tam w mgnieniu oka. Muszę się do czegoś przyznać. Powiedz mi, że się nie zgubiliśmy. Nie wziąłem ze sobą kapelusza zagubiony na morzu. To takie typowe dla ciebie, Tiny Vu. Ale nie zgubiliśmy się. Zamiast tego jedziemy na przygodę. Hurra! Czy Tiny Jens, Tiny Agnes i Tiny Vu kiedykolwiek trafią do Minecraft Live? Czy faktycznie się zgubili? I czy po drodze spotkają nowe moby?
Along the way.
Śledź ich podróż na naszym kanale YouTube i oglądaj Minecraft Live 15 października.
October 15th.